Będzie dzisiaj przepięknie.
So today is a special day,
Mamy sesję w Warszawie dla marki ESOTIQ, której jestem ambasadorką już kolejny rok. No i mam swoją kolekcję, więc właśnie pędzę na sesję i pokażę Wam, jak wygląda taki dzień. Dobra, dojechaliśmy do studia. Mega jaram się.
not only because Marcelina is filming and shooting for the new collection of hers with ESOTIQ.
Na plaży, ale też i na co dzień.
It's going to be amazing because the set is really beautiful.
Dobra, teraz jesteśmy na pustyni, na preriach kowbojskich. Kapelusz jeszcze kowbojski by się tu przydał i...
People are, as always, really happy and great energy.
Dobra, Marcin, teraz nie mówimy.
But today as well, it's exactly 6 months of Leonidas. So his birthday, he's half year old. So big day for everybody. And let's see what the day brings and more importantly, what are the results of today.
Hello, Butku.
Is it possible? Hi.
But you see this big pearl? I want the big pearl, you see?
What? Pearl? Yeah. Do you want Leonidas to lay on it?
Yeah, maybe.
Oh.
Yeah, we will have a maybe first photo shoot for him.
Go, Pearl. I don't want to leave you alone, but I have to go.
I feel not alone today. Yeah, lots of people here. Jestem zawieszona, bo dużo się dzieje. No dobrze, powiem tak. Co najbardziej zaskoczyło mnie podczas rozszerzania diety, to, że rodzice nie śpią. Znaczy w sumie wszyscy nie śpią, bo mały no, ma ługu brzuszne. No i nigdy nie wiadomo, jak będzie wyglądała noc. A dzisiaj musimy wyglądać pięknie, jak widzicie. Ale na szczęście pracuje nad nami sztab ludzi, jest make-up, są włosy, mamy i stylistkę, i mamy też piękną, piękną aranżację, więc na pewno będzie wszystko dobrze.
Ale ty masz przecież takie swoje naturalne włosy długie.
Dokładnie. Ja się tak obudziłam dzisiaj. Pokażę Wam dzisiaj, kochani, tak mogę mówić do tego? Tak to się mówi? Tak. Jak wygląda dzień na takiej sesji? Ile jest w ogóle tutaj ludzi? Kto jest od czego? Nie wiem, czy wszystko ogarniam, wiem, ale nawet to, że mamy takie tutaj meble i w ogóle taką inscenizację?
To jest wszystko zbudowane.
Inscenizację? To jest wszystko zbudowane na potrzeby sesji. Tutaj jest Asia stylistka, tutaj jest Justa, która pomaga przy wszystkim. Miki, który zrobił te przepiękne włosy. Przecież ja się tak obudziłam, nie?
Witajcie. No, to się tak codziennie budzisz, no jasne, że tak.
Obudziłam się. Dokładnie, tak się codziennie budzę. Tutaj mamy operatorów dźwigów i w ogóle. Tutaj mamy też backstage.
<laughs> Cześć, cześć.
Tutaj mamy też Kasieńkę, która zrobiła przepiękny make-up. Ten oto tu. Nie wiem, nie liczę ile, ale jest dosyć sporo.
Hejka.
Nas już tu. Tutaj było moje dziecko, ale poszło. <laughs> To się wytnie. Nie no wiem, jest w dobrych rękach. Moja przyjaciółka dzisiaj przyjechała na plan i pomaga nam się zająć małym. Tutaj jest Piotruś, który od tej muszli tutaj i zrobił całą...
Ale ja nie umiem tak.
Nie, tylko ci przedstawię tą całą piękną zabudowę tutaj. Tutaj jest moja psia psia z moim lubym, który dzisiaj kończy właśnie.